Ale skoro ja już Ciebie tutaj mam i miałam codziennie losować karty, ale to też jest pewien nawyk, więc trzeba wpaść w rytm, a wypracowywanie i utrwalanie nawyku naukowcy z Uniwersytetu XYZ podali, że to trwa 20 dni, także jeszcze mam czas. Ale dobra, losuję. Lewa, prawa, moja, twoja. Our greatest glory is not in never falling, but in rising every time we fall. Mamma mia. I teraz muszę chwilę pomyśleć, jak to składnie i logicznie przetłumaczyć, żeby było dla wszystkich zrozumiałe. Ta-da! <laughs>